Kocioł kulturalny.
Serdecznie witam wszystkich słuchaczy. Przed mikrofonem Michał Fundament. No i miała też być Tosia Sydor, ale niestety dzisiaj nie będzie jej z nami. Mam od niej za to pytania do pani Doroty Kaczor, z którą dzisiaj porozmawiam.
Dzień dobry.
No i będziemy oczywiście rozmawiać o Teatrze Udomowionym, czyli tutaj zeszłorocznym projekcie, który liczy na przedłużenie w najbliższej przyszłości. Także rozmowa dzisiaj z założycielką Fundacji Sztukarnia na naszej antenie. Od razu przejdę do pytań, no bo nie będziemy tracić czasu. Teatr Udomowiony to nie jest pani pierwszy projekt. I kiedy pojawiła się u pani taka potrzeba stworzenia czegoś takiego dobrego dla społeczeństwa, dla społeczności w Krakowie?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję też za zaproszenie po raz kolejny. Mam tą ogromną przyjemność być tutaj dzisiaj w Radiu Pryzmat. Odnosząc się do pytania, generalnie taka potrzeba współdziałania czy też działania na rzecz dzieci, młodzieży, społeczności Krakowa narodziła się 6 lat temu w momencie, w którym zdecydowałam się wraz z koleżanką założyć organizację pozarządową o nazwie Fundacja Sztukarnia. Więc to był taki pierwszy impuls do tego, żeby w ogóle działać. A jeśli chodzi o projekt Teatru Udomowionego, to to jest pomysł, który narodził się jakieś 1,5 roku temu. Genezą były rozmowy z moimi koleżankami, które są młodymi matkami i które w rozmowach zwracały uwagę na to, że mając małe dzieci, często nie chodzą do teatru, nie chodzą na spektakle. Nawet jeśli te spektakle są dedykowane dzieciom w tym wieku, to rezygnują z tej możliwości, ponieważ w teatrze nieraz są różnego rodzaju bodźce, które powodują, że dzieci źle przyjmują takie wyjście. Oznacza to zbyt intensywne światło, zbyt intensywną, głośną muzykę, dużo dzieci. Wiele tych rzeczy powodowało też niemożność wyjścia ze spektaklu w momencie, w którym dziecko zaczyna płakać, zaczyna być rozdrażnione czy też przebodźcowane. To wszystko spowodowało, że pomyślałam sobie, że może warto by było stworzyć przestrzeń przyjazną, która byłaby przestrzenią taką troszkę wolnościową, bliskościową i z przestrzenią teatru. Stąd przyszedł mi do głowy taki pomysł stworzenia teatru w mieszkaniu. To jest pomysł, który już gdzieś tam w wielu miejscach w Polsce funkcjonuje. W Krakowie również mamy teatry w mieszkaniach, ale jeszcze nie słyszałam o teatrze w mieszkaniu dla dzieci. Stąd pomyślałam, żeby umiejscowić to w mieszkaniu jako miejscu takim przyjaznym i domowym. Wtedy przyszła mi na myśl nazwa, żeby to był teatr udomowiony. Udomowiony dlatego, że w domu, w mieszkaniu, oczywiście nie moim, <laughs> wynajętym, ale także udomowiony, bo tam chciałam, żeby było domowo, żeby było przytulnie. I taki pomysł gdzieś tam w głowie mojej się pojawił. I wraz z ogłoszeniem naboru na stypendia twórcze miasta Krakowa zdecydowałam się w zeszłym roku wystartować z taką propozycją.
A czy były jeszcze jakieś inne inspiracje, na przykład z pani dzieciństwa, z pani doświadczeń z teatrem, albo może w ogóle jakieś inne, już niekoniecznie związane z teatrem, ale no, po prostu takie inne, z innej perspektywy, jakiejś artystycznej na przykład.
Mhm. To znaczy tak, tutaj akurat pan trafił z tym dzieciństwem, ponieważ w ogóle początkiem też tego, jak mógłby wyglądać taki teatr, było moje wspomnienie z dzieciństwa, kiedy angażowałam całą rodzinę, układałam krzesła w kuchni, mieliśmy takie zasuwane drzwi, więc one świetnie korespondowały z moją wyobraźnią, że to kurtyna. Zmuszałam też młodszą siostrę do tego, żeby ze mną grała w tych spektaklach. I tak w domu, w mieszkaniu, w salonie, w kuchni powstawały jasełka, powstawały pierwsze scenki. Miałam taką wielką radość tworzenia, też taką dużą wolność kreacji w domu. I w momencie, w którym powołałam w swoim umyśle, sercu teatr udomowiony, to wyszłam od tego wspomnienia, wróciłam raczej do niego, myśląc sobie, że chciałabym, żeby dzieci były w teatrze, ale tak naprawdę były trochę w domu, żeby ta taka duża granica pomiędzy byciem w domu a wyjściem do teatru się trochę zatarła.
A jakie są największe różnice pomiędzy tym, co dzieje się w tym projekcie, a samym teatrem? No bo mimo wszystko jest tam jakaś gra aktorska i no, można oczywiście powiedzieć, że nie ma może takich efektów specjalnych i tak dalej, no ale wciąż ten teatr to jest jakaś maska, jakieś przebranie się, co też może dzieci przecież przerażać w jakimś stopniu. Zależy, co się gra oczywiście, ale na pewno w znacznym stopniu to również wpływa na dzieci.
Tak, to znaczy w ogóle Teatr Udomowiony był nie tylko projektem, ale był też eksperymentem. Tym takim zaczątkiem była właśnie moja taka intuicja, że przydałoby się takie miejsce i że nie ma w mieście takiego miejsca, gdzie by można było przyjść z dzieckiem nie krępując się, że zacznie płakać, albo miejsce, gdzie w trakcie spektaklu można iść do toalety z dzieckiem. Takie proste rzeczy, ale myślę, że szczególnie przy najnajach tak zwanych, czyli dzieciach 0-3, Jest to dosyć istotne. Więc to był taki początek, ale później oczywiście, jak to na eksperyment przypada, to okazało się, że wiele rzeczy było takich dla mnie odkrywczych albo niespodziewanych zupełnie, bo na przykład nie mieliśmy linii sceny i widowni. Więc na przykład na spektaklu najnajowym dziecko wpełzło na scenę i w trakcie gry aktorskiej musiałyśmy tak zaimprowizować, żeby to dziecko odnieść do rodzica. Więc było wiele takich rzeczy, które dopiero w tak zwanym praniu się okazywało. I na pewno w ogóle taka sytuacja, w której witam dzieci, bo tak to u nas wyglądało, że witaliśmy dzieci, zapraszaliśmy do foyer, czyli do kuchni. Tam dzieci mogły zmienić sobie buty, mogły się pobawić pluszakami, mogły sobie chwilę poczytać książeczki. Robiliśmy kakao dzieciom, kawę, herbatę rodzicom, tak żeby się poczuć przytulnie, dobrze. Troszkę rozmawialiśmy, czym jest ten projekt, dlaczego w ogóle tu jesteśmy. Też mówiliśmy o tym, że jest on finansowany właśnie ze środków miasta w ramach stypendium, po czym ta sama osoba, która mówiła do dzieci, za kilka sekund stawała się postacią w spektaklu. I okazywało się, że dzieci absolutnie to kupowały w znaczeniu...
Właśnie, bo ja się zastanawiam, czy dzieci szczególnie w tym wieku były w stanie, no, szczególnie, że pani wspomniała, że nie ma, w tym teatrze nie było takiego podziału na scenę i publiczność.
Mhm. Tak.
Czy dzieci były w stanie sobie z tym poradzić? No bo to wtedy troszeczkę przestaje być taka teatralna konwencja, ponieważ no, teatr to jest właśnie spotkanie publiczności i tych aktorów, a tutaj stawało się to trochę wymieszane.
Mhm.
Jak dzieci to odbierały? Jak to na nie wpływało?
To znaczy technicznie mieliśmy publiczność i widownię. Było to oddzielone po prostu przestrzenią namalowaną. Część sceniczna była czarna, a reszta była brązowa. Ale tak naprawdę teatr jest ogólnie umowny, więc w momencie, w którym w trakcie gry czy w tak zwanej przedgrze ustalaliśmy, że tu się kończy scena, tu się zaczyna publiczność, że tej granicy nie przekraczamy, to ta umowa między nami była aktualna przez cały spektakl. Dzieci nie ingerowały w trakcie spektaklu. Jeśli były spektakle, które angażowały dzieci z interakcją, to jak najbardziej. Ale generalnie nie było problemu, że nie byliśmy na podwyższeniu, że nie było takiej znaczącej, technicznej przepaści między nami. Dzieci bardzo dobrze to rozumiały, Zresztą nie chciały wkraczać w tą przestrzeń aktorów. Wolały być po swojej stronie i oglądać to z tej perspektywy. Inaczej było z tak zwanymi najnajami, z tymi dziećmi najmłodszymi, no bo tutaj rodzice musieli być dla nas wsparciem, żeby dzieci mogły oglądać, a nie uczestniczyć z nami, będąc na scenie. Po spektaklu, ponieważ mówiłam o tej przedgrze, czyli o tym, gdzie rozmawialiśmy, na co się umawiamy i jak będzie wyglądał spektakl. Później był spektakl, a na końcu była też taka część bardzo ważna, warsztatowo, taka eksperymentalno-doświadczalna. Dzieci mogły dotknąć rekwizytów, mogły włożyć na siebie fragment kostiumu, ale także to, co było dla mnie ważne, że zostawaliśmy z tą społecznością rodziców, opiekunów, osób, które się pojawiały, dorosłych, i rozmawialiśmy na temat tego, czy takie miejsce jest w mieście potrzebne.
Do tego jeszcze przejdziemy, ale chciałem jeszcze bardziej szczegółowo dopytać tak konkretnie, jakie właśnie potrzeby dzieci poza tymi wymienionymi jeszcze były brane pod uwagę w całym tym projekcie, no bo wspomina też pani o tym hałasie, o tej całej otoczce takiego zwykłego teatru i no pod tym względem jakie jeszcze tutaj zostały uwzględnione kwestie?
To znaczy tak, na początku wyszliśmy z takiego założenia, żeby miejsce było dostępne i pod kątem właśnie architektonicznym, tak żeby można było z wózkiem się pojawić, czy to dziecięcym, czy osoby z niepełnosprawnościami, żeby to też było w miarę centrum miasta, tak żeby też większość osób mogła dojechać. A później myśleliśmy coraz jakby głębiej, czyli jak dostosować napisy do dzieci. Napisy były tworzone przez dzieci, rysunki były tworzone przez dzieci. Dzieci też, które nam pomagały, malowały kredą na chodniku i od najbliższego przystanku, którym był przystanek Jubilat, do ulicy Stachowicza, gdzie odbywały się spektakle. Kredami były linie trochę w taką myśl podchodów tak zwanych. Więc dużo było takich rzeczy, które w trakcie się okazywały. Dostosowaliśmy też łazienkę, tam były i podnóżek dla dziecka, i nakładki właśnie na toaletę, i pieluchy, wszelkiego rodzaju przewijaki. Wszystko, co nam się kojarzyło, że może się przydać mamie z dzieckiem, tacie z dzieckiem, opiekunowi, to próbowaliśmy, ale zapominaliśmy też o rzeczach, co było też naturalne i rodzice, stąd ta rozmowa później była bardzo ważna, bo rodzice nam na przykład zwracali uwagę, że czegoś jeszcze nie ma, że <laughs> kontakty są na przykład niezabezpieczone, czy rogi stołów są niezabezpieczone. Więc dużo się uczyliśmy w trakcie, patrząc na to, jak to wygląda. A jeśli chodzi o sam spektakl, to ważne tutaj były bodźce. W znaczeniu było zapalone światło, nawet jeśli był reflektor, to było też dodatkowe światło. Muzyka była też ściszona, nie była głośna. W trakcie spektaklu można było wyjść do toalety, można było wyjść po kakao. Raczej dzieci z tego nie korzystały, bo były zaangażowane w spektakl, ale była taka możliwość. Z tego momentu całkowitego zgaszenia światła i zapalenia Realizując to poprzez po prostu takie symboliczne dopalenie świateł, czy też lekkie przygaszenie świateł, a później lekkie rozpalenie. Więc chociażby takie bodźce związane nie tylko z dźwiękiem na scenie, nie tylko z hałasem, ale też ze światłem i z odbiorem takim właśnie związanym z oglądaniem, doświadczaniem. O, chociażby mieliśmy spektakle też lalkowe, spektakle Teatru Lalek i była lalka, której dzieci się lekko bały. To było w baśni o Królowej Śniegu. I widocznym było, ponieważ nie były zgaszone światła, więc widzieliśmy reakcję publiczności, że ważne było dla dzieci, że mogły się przytulić do mamy, taty, że mogły po prostu bez krępacji jakby podbiec i się przytulić, potrzebowały tego przez kilka chwil, po czym znowu się jakby odklejały od rodzica i dalej uczestniczyły. Więc to są takie małe mikrorzeczy, ale myślę, że ważne po to, żeby nie tylko przygotować za chwilę dzieci do tego, żeby poszły do większego teatru, do większego gmachu, w większej grupie, ale też, żeby kojarzyły teatr jako miejsce bezpieczne, dobre, przyjazne, a nie takie, którego trzeba się bać.
Ostatnie pytanie w tym segmencie, bo tak zastanawiam się po prostu, dlaczego nie było przyjmowane do tego spektaklu właśnie grupy takie nie były przyjmowane całe, ponieważ no, też dzieci często, kiedy już idą do teatru no, później w wieku tam 10-12 lat, ale nawet też jak są młodsze oczywiście, no to przeważnie idą jednak w grupach, to znaczy z przedszkola może rzadziej, ale no z podstawówki tej najmłodszej na przykład, potem z tych starszych klas, no i też wtedy nie ma rodziców i stąd moje pytanie właśnie, czemu te grupy dziecięce nie były właśnie przyjmowane, tylko stricte z rodzicami.
Mhm. Mhm. Powody były różne, ale takie najważniejsze. Po pierwsze, liczba miejsc była ograniczona. W momencie, w którym byśmy zaproponowali to grupie, jeden jakby rodzaj odbiorcy, jedna grupa odbiorców by się tylko pojawiła. A tak to mieliśmy, tak jak mówiłam, mieszkańców Krakowa, mieliśmy turystów, mieliśmy też dzieci z placówki, które też się pojawiły. Więc ta publiczność, mieliśmy dorosłych, którzy się zajmują teatrem, więc bardzo dużo było różnorodnych tych głosów i odbiorców, więc to był taki pierwszy powód, ta liczba miejsc. Po drugie, teatry w Krakowie mają wspaniałą ofertę dla dzieci i tam przychodzi się z panią, tam się przychodzi z przedszkolem, tam się przychodzi ze szkołą. Nam zależy na podejściu bliskościowym, dlatego to, że rodzice przychodzili z dziećmi, czy opiekunowie, czy ciocia, babcia, to było wspaniałe, bo okazywało się, że to był po prostu wspólnie spędzony czas.
Gdyby miała Pani polecić jedną sztukę dla dorosłych i jedną sztukę dla dzieci teatralną, to jakie by to były?
Mhm. Z naszego repertuaru czy obcego?
O, może być ogólnie.
<laughs> Dobrze, to oczywiście skorzystam i zrobię autoreklamę, więc zapraszam na spektakle fundacji, której jestem prezeską, Fundacji Sztukarnia. Tak sobie myślę, zbliża się Dzień Kobiet, zbliżają się walentynki, Dzień Matki, więc mam nadzieję, że gdzieś w przestrzeni Krakowa zaistnieje, uda mi się zagrać mój monodram Hermenegilda K., dlatego że to jest bardzo taka kobieca sztuka o miłości, o potrzebie miłości, a jednocześnie z taką dużą dozą komizmu. Więc Hermenegilda K. Zapraszam. Mam nadzieję, że niedługo gdzieś w przestrzeni miasta uda mi się zaistnieć, zagrać po raz kolejny. A jeśli chodzi o dziecięcą rzecz, to polecam właśnie naszą najnowszą produkcję dla dzieci najmłodszych, dzieci 0-3, Folkowianki. Jest to spektakl muzyczny z kulturą ludową, z muzyką ludową, z tańcem ludowym. Okazuje się, że można dzieci edukować w tej miłości do ludowości, do folkloru, do zapachów, smaków, kolorów, faktur związanych z tradycją polską od najmłodszych lat. Więc Folkowianki, mam nadzieję, że gdzieś też zagramy w mieście. Zapraszamy.
Tym oto akcentem doszliśmy do końca naszej audycji. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję za zaproszenie.
Rozmowę prowadził Michał Fundament, rozmówczyni
Dorota Kaczor. Bardzo dziękuję i zapraszam do tego, żeby poza pojawianiem się w teatrze, czy też w teatrze naszym udomowionym, jeśli będzie miał kontynuację, czy też w innych, zachęcam do tego, żeby tworzyć teatr w domu.